Siema, z tej strony kubus.pl. Chciałbym przedstawić dzisiaj moją nową grę. Call of Duty Black Ops 2. Czas i miejsce tej gry to 2025 rok, czyli przyszłość. Tak prezentuje się przednia okładka, a tak tylnia. Mam tę grę już od 2 dni, a świetnie się w nią gra i mam 37 poziom. Dźwięk jest bajerancki, bronie też. Twórcy tej gry przeszli samych siebie. Naprawdę polecam grać. Moim zdaniem to najlepsza część serii Call of Duty. I kupno tej jest przynajmniej około 200 zł. Są już nowe plansze, które można pobrać zupełnie za darmo. Dziękuję i zapraszam do oglądania moich pozostałych filmów.